Witam serdecznie i kilka słów na temat próby obrony biblijnego chrześcijaństwa i Biblii podjętych przez pana Mateusza Kulkę i pana pod pseudonimem Z ciemności do światła. Otóż padają tezy. I to chyba pan Mateusz Kulka napisał, tak? No jak to przecież w czasach prześladowania, jaki kościół, który z kościołów mógł oficjalnie funkcjonować? Przecież były prześladowania i nie było pieniędzy. No, kiepski argument. Przecież wiemy, że wśród nawróconych były też, można powiedzieć, magnateria rzymska, tak? Czyli te bogaci Rzymianie. Nie było stać ani jednego, żeby dał sakiewkę talarów na Biblię? Nie nakłonił Duch Święty, nie dał rady nakłonić, tak? Więc to jest argument, który po prostu tylko pokazuje wasze jakieś desperackie próby wymyślenia czegoś, co tak naprawdę nie istnieje. Więc w ogóle wątek braku pieniędzy jest kompletnym odlotem. Tym bardziej, że później stwierdza pan, że jak to jak funkcjonował? Korzystali z tego, co było, a nawet jak było więcej nadmiaru, to trzeba było go zostawić. To są tak idiotyczne wpisy, które mówią, to chyba światło z ciemności do światła, taki tekst walnął, że no było się, że pytam o 66 ksiąg, no to jak były 73 księgi, to znaczy, że w tych 73 księgach były 66 ksiąg, więc po prostu czytano 66 ksiąg, a tych należało unikać, bo biblijni chrześcijanie wiedzieli, których ksiąg należy unikać. Czyli powstała Biblia z 73 księgami, ale jednak te 7 ksiąg było tak natchnionych, że jednak nie było natchnionych i trzeba było je ominąć. Wiecie co, naprawdę ciężko jest takie bzdury komentować, tym bardziej, że idąc w tym kierunku negujecie protestancką pseudoprawdę historyczną, według której to Kościół w XVI wieku dodał 7 ksiąg, a więc do XVI wieku była Biblia 66-księgowa, bo w XVI wieku na Soborze Trydenckim Kościół dodał 7 ksiąg. Więc jakiekolwiek próby podjęcia, że były się, przyznajecie się do tego, że było 73 księgi, to co Kościół dodał na Soborze Trydenckim, skoro one już były od pierwszych wieków chrześcijaństwa? Wiecie co, no robicie, próbujecie uderzyć w Kościół, próbujecie zrobić ludzia durni, a tak naprawdę to robicie z Ducha Świętego nieudacznika, który nie potrafił zapewnić wam, biblijnym, nowonarodzonym chrześcijanom, pełnej, czystej, 66-księgowej Biblii. Bo mówicie, że tak, no były 73 księgi, ale tych 7 ksiąg się pomijało. To Duch Święty dał wam kanon ksiąg natchnionych, 73 ksiąg, ale w tych księgach natchnionych było 7 trucizn, tak? Bo każda księga to jedna trucizna, gdzie jest magia, spirytyzm, modlitwy za zmarłych. Więc ten sam Duch Święty wam powiedział, słuchajcie, te 73 księgi to są dla heretyckich katolik, którzy idą na zatracenie, a dla was, biblijnych, nowonarodzonych chrześcijan, jest 66 ksiąg, tak? Słuchajcie, gubicie się i tylko kompromitujecie siebie, próbujecie skompromitować Kościół, a tak naprawdę plujecie na Ducha Świętego, który według was faktycznie nie potrafił zapewnić wam, biblijnym chrześcijanom, 66-księgowej Biblii. No i jakie to jest wydanie? My mamy Wulgatę, a wy? No korzystaliście z Wulgaty, tak? No to z trucizny, czyli 73 księgi natchnione, ale niektóre są tak natchnione, że jednak nie są natchnione i nie należy ich czytać. Czyli Duch Święty nie wiedział, co robi, tak? No chyba że uznawanie kanoniczności ksiąg przypisujecie tylko czystej ludzkiej intuicji, wykluczacie Ducha Świętego, to się zgodzę. Bo według katolików kanoniczność ksiąg została ogłoszona przez ludzi, ale pod kierunkiem Ducha Świętego. Więc jeśli nie potraficie sprecyzować, to znaczy, jaka to była Biblia wasza, 66-księgowa, to znaczy, że Duch Święty nie dał rady. Nawalił gdzieś. Okazał się za słaby. Chrystus, głowa Kościoła, okazała się być za słabą, bo nie zapewnił wam czystej nauki, tylko zatrutą 73-księgową Biblię wam dał. Próba powoływania się na synody, na kanony palestyńskie. Ludzie, jesteście Żydami. No jesteście Żydami, przyznajcie się, nikt was nie będzie zabijał tutaj ani wiózł do obozów. Po prostu powiedzcie, że jesteście Żydami i wszystko jasne, a nie chrześcijanami. Nas, chrześcijan, obowiązuje kanon chrześcijański, a nie żydowski. A kanony ksiąg natchnionych zostawały ustanowione przez chrześcijan. I pomijając kanony żydowskie, oczywiście każdy, kto ma choć jakieś ogólne pojęcie o powstawaniu ksiąg natchnionych Biblii, to wie, że i pośród ojców Kościoła istniały dyskusje. I tutaj dla pana, panie z ciemności do światła, powinno być raczej ze światła do ciemności. Cytujesz pan księgi ogłoszone na synodzie w Laodycei w 360 roku i tam faktycznie nie ma jeszcze ksiąg machabejskich i tych 7 ksiąg, prawda?
I co? I później zarzucasz pan Kościołowi, że się pomylił, że gdzie Duch Święty, gdzie niezmienność nauki Kościoła. Więc panie z ciemności do światła, musi pan sobie zdawać sprawę, że powołuje się pan na wycinek dyskusji, ponieważ synodów, na których dyskutowano o kanoniczności Słowa Bożego, było znacznie więcej. I tak już ponad 30 lat po synodzie w Laodycei w 360 roku był taki synod w Kartaginie w 397 bądź 6 roku, gdzie są księgi machabejskie. I nie liczy się dyskusja, tylko liczy się ostateczny efekt, a w finalnym efekcie powstała Wulgata z 73 księgami, która została uznana w 405 roku przez papieża. I od tego czasu, mimo jeszcze początkowych sprzeciwów, Wulgata bardzo szybko znalazła sobie uznanie w całym Kościele powszechnym. I od tego czasu nikt nie wyciągał ręki na kanoniczność ksiąg, aż do czasów deformacji. No, przepraszam, reformacji. I podczas Kościoła, podczas Soboru w XVI wieku trydenckiego Kościół zatwierdził kanoniczność ksiąg, którą uznano. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa w 405 roku uznał ją papież. Zrobił to w odpowiedzi na to, że właśnie Luter wyrzucił 7 ksiąg, które zostały uznane, a Luter ich nie uznał. Więc my mamy Wulgatę, a wy piszecie, że korzystaliście z jakichś pism. Z jakiej Biblii korzystaliście w czasach wczesnego średniowiecza? Proszę mi powiedzieć. Co było odpowiednikiem Biblii króla Jakuba w pierwszych wiekach chrześcijaństwa? Nie będę się rozdrabniał nad waszymi bzdurami, ale wychodzi na to, że z Ducha Świętego robicie nieudacznika. Poza tym zasypujecie mnie tutaj bzdurami, że synody o zmiennych naukach Kościoła, że Kościół na jednym synodzie powiedział to, na drugim tamto, jakieś synody trupie, że były kłótnie o stołki, o to, siamto i owamto. Biblijni chrześcijanie, cała gama protestantów. A znacie Biblię? Bo jeśli znacie, to należałoby wyciągnąć wniosek, że apostołowie nakazali się obrzezać. Jak to? No tak. Przeczytajcie 15 rozdział Dziejów Apostolskich, gdzie na Soborze Jerozolimskim jeden ze starszych wstał i powiedział, że trzeba wszystkich obrzezać.
No i co? Wyciągniemy wniosek, że apostołowie stwierdzili na soborze w Jerozolimie, że musimy być dalej nożem chrzczeni? No nie. Więc widzicie, biblijni chrześcijanie, spory w Kościele były. Tak samo jak ten jeden werset z Dziejów Apostolskich wskazuje, że był spór o obrzezanie. Podobnych sporów na przestrzeni 2000 lat było wiele. Na synodach się kłócono, na soborach się kłócono, były spory, były sobory i spory. Ale to, co jest ważne, to tak jak przedstawia 15 rozdział Dziejów Apostolskich konkluzja i spisanie dokumentu, który był podany dla wszystkich wiernych do wypełniania. Nie dyskusja, że ktoś powiedział, o no jak ktoś powiedział, że trzeba się obrzezać, no to lecimy teraz do jakiegoś tam Abrahamowicza i będzie nas nożem chrzcił. Bo tak powiedziane jest w Dziejach Apostolskich. To tylko pokazuje, że Kościół, głosząc prawdę, zmagał się z problemami, które i z teoriami, które były w Kościele i już w czasach apostolskich i na przestrzeni 2000 lat. Więc próba wyrywania jakichś poszczególnych wątków z synodu czy z soborów, żeby wykazać sprzeczność i podważyć ciągłość nauki Kościoła katolickiego, jest niepoważna, bo zatrzymujecie się na pewnych wyrywkach, nawet jeśli to był jakiś synod czy sobór, a następny coś powiedział innego, dopełnił, tak jak chociażby w przypadku Słowa Bożego, synod w Laodycei, synod w Kartaginie. Ważny jest efekt końcowy, to co sobór ustali i poda wiernym, wszystkim wiernym do wierzenia. To nas obowiązuje. A to, że podczas soborów, synodów były dyskusje, były, one są i będą. Tak jak było w 15 rozdziale, obrzezywać, nie obrzezywać, spożywać krew czy nie spożywać. Były długie dyskusje. Jest napisane, po długich dyskusjach wstał Piotr i przemówił, czyli tam się, powiedzmy sobie, ulicznie żarli, ale pod kierunkiem Ducha Świętego. Duch Święty i my postanowiliśmy.
Tak samo walka o władzę, o to, że tam jakieś papieże się ustawki, to siam to i owam to. I już uśmiechy, co? Duch Święty się pomylił, ustanawiając takich biskupów, takich papieży, i uśmiechy, i radocha. A Chrystus się pomylił, ustanawiając apostołów, którzy się bili o stołki. Chrystus się pomylił, ustanawiając apostołem Judasza, który go zdradził i skończył jako syn zatracenia. Chrystus się pomylił, wybierając Piotra, który się go wyparł 3 razy. No? Jak to wytłumaczycie? Tak, powiem wam ku waszej radości, żebyście się mieli nad czym podniecać i uprawiać orgie. W Kościele było wielu heretyków, odstępców. Było wiele plugastwa. I jest, i będzie do końca. A wiecie dlaczego? To nie jest dlatego, że Chrystus się pomylił, czy Duch Święty się myli. Tylko to jest słabość ludzka. Człowiek, nawet będący papieżem, nawet będący kardynałem, biskupem, proboszczem, wikarym, diakonem, nie dochowuje wierności. I to was dziwi? Wszyscy biblijni chrześcijanie są tak wierni, jak wzorowe szwajcarskie zegarki chodzą? Tak? Wszystkie zbory protestanckie, wszystkie jak jeden, są wzorowe, niepokalane poczęcia, nic się tam nikt nie żre z nikim? No tak. No to jak tak, to czemu pokazujecie palcem na nas, na to, co jest u nas, jak u was jest to samo? Niezmienność nauki katolickiej? Mieliśmy najróżniejszych papieży, od świętych po burdelarzy. Żaden nie zmienił kreda nicejskiego. Żaden. Nawet jeżeli tam mówił, o ten heretyk, ten siaki i owaki. Żaden nie zmienił kreda. Żaden nie podważył ustanowionych wcześniej dogmatów. Mógł się osobiście nie zgadzać, załóżmy, ale nie odważył się powiedzieć, że dogmat ogłoszony, załóżmy tam w V wieku, to w XIII wieku jakiś papież powiedział, że to jest herezja i go odwołał. Wszystkie dogmaty na przestrzeni wieków. Mimo to, że mieliśmy najróżniejszych papieży. Od świętych męczenników po lubieżnych rozpustników. Żaden nie wyciągnął ręki nad prawdę objawioną, nad dogmat. Żaden nie zmienił kreda nicejskiego.
No, przeczytajcie sobie treść Kreda Nicejskiego i zobaczcie, jak dzisiaj mówimy. 1700 lat nic nie zmienione. Dogmaty niezmienione. A to, że się kłócą, a nie kłócili się apostołowie o stołki? Kto ma być pierwszy w niebie? Kto po prawicy, kto po lewicy, kto jest największy? Też się kłócili. Więc jeśli się kłóciło 12 u podstaw Kościoła, to tym bardziej kłóci się tysiące, kiedy Kościół jest większy niż za czasów Chrystusa. A wiecie, co jest najciekawsze w tym wszystkim? Że mimo takich papieży, takich kardynałów, biskupów, jakich mieliśmy na przestrzeni 2000 lat, Kościół przetrwał i trwa. Nie rozleciał się. Bo głową Kościoła jest Chrystus. I gdyby się rozleciał, a tak wielu głosi, jak David Wilkerson, że Kościół upadł i tak dalej, że trzeba nowego Kościoła, przeczy Słowu Bożemu, bramy piekielne go nie przemogą. Więc reasumując, panie z ciemności do światła, panie Kulka, próbujecie tworzyć w mizerny sposób jakąś linię obrony, ale to jest tak jak niemiecka tyraliera wysłana do ataku, ale bez RKM-ów i granatów. Idzie na śmierć. Seria prawdy ich wybija. Tak samo jak seria prawdy wybija wasze jakieś wydmuszki. A i sami przeczycie sobie, bo przecież głosicie, że to Kościół w XVI wieku dodał księgi, a tutaj wychodzi, że były, ale tak były, że jednak nie było. Sami nie wiecie, co mówicie, sami nie wiecie, w co wierzycie. No, Duch Święty nie poradził sobie i nie zapewnił wam, biblijnym chrześcijanom, nowonarodzonym, dostępu do najczystszego słowa z 66 ksiąg złożonych. Musieliście uważać na truciznę w Wulgacie, tak? Mizerne to, panie Kulka, mizerne to, panie z ciemności do światła. I wasze ataki na Kościół to, jak już chcecie do czegoś podejść, to podejdźcie w szerszym kontekście historycznym, a nie bierzcie jednego synodu.
żeby zaprzeczać. Bo powstawanie Słowa Bożego nie powstało na jednym synodzie z piątku na niedzielę, w jeden weekend. Tylko to były lata, dziesiątki lat wytężonej pracy. Patrzcie na efekt rozmów, na to, co finalnie Kościół ogłasza, a nie zatrzymujcie się na wyrywkowych wydarzeniach i nie budujcie nad tym prawdy o Kościele, bo to jest fałsz. Sami pokazujecie tutaj, że wyrywkowo traktujecie Pismo Święte, wyrywkowo traktujecie ojców Kościoła, wyrywkowo traktujecie procesy soborowe, synodalne w Kościele na swój własny użytek. Bo synod w Laodycei odnośnie Słowa Bożego nie był ostatni. Był jeszcze w Hipponie, był jeszcze w Kartaginie. Trochę później. No ale dobra, widzę, że z historią szwankujecie. Widzę, że próbujecie tutaj coś obalać, a tak naprawdę obalacie teorię protestancką, która mówi, że dodane zostały dopiero w XVI wieku. Czyli widać, wygląda ewidentnie, że było 66 ksiąg. Tylko jakich, w jakiej Biblii złożono? Gdzie ją mogę kupić? Bo Wulgatę można kupić, po 1700 latach można kupić. A wasze? Księgę Jakuba mogę kupić dzisiaj za 20 dolców w księgarni. Po 400 latach, a po 1700 latach pierwotnie używaną Biblię przez biblijnych chrześcijan, to Duch Święty wam nie dał. Nie dał wam pieniążków. Coś nie bardzo z tym waszym Duchem Świętym. Dobra, to na tyle. Wiem, że to może trochę być pogmatwane, ale po prostu wasze teorie są tak zakręcone jak korkociąg, nie powiem gdzie, w korku od wina. Pewnie się jeszcze do tego odniosę, bo tam widzę, że się pokazały kolejne arcydzieła. Jak dojdę do domu, będziemy mieć Pismo Święte, to zobaczymy dalej pewne arcydzieła wypisane przez was. Pozdrawiam, na razie.